Z okazji tych wspaniałych świąt wielkanocnych, bo to są najstarsze święta dla chrześcijaństwa, a jednocześnie radosne dla każdego z nas, bo spotykamy się w gronie bliskich, co jest niezmiernie ważne, gdyż w codziennym życiu trudno jest nam się spotkać, trudno jest podzielić się radością, a tym razem mamy okazję spotkać się, dzielić radością i jednocześnie starać się pamiętać o tym, że zmartwychwstały Chrystus zawsze przynosi radość, zawsze przynosi pokój i tego bym życzyła wszystkim mieszkańcom w imieniu swoim, w imieniu starosty rawskiego, ojca prałata, także w imieniu wszystkich, tak, tak, aby ta radość zagościła w każdym domu, aby zmartwychwstały Chrystus dał nam dużo takiego spokoju, jednocześnie wzajemnego zrozumienia, życzliwości i aby umocnił w nas wiarę, a tym samym chciałabym, aby te święta były świętami takiej wielkanocnej refleksji przeżywanych w gronie rodziny i jednocześnie mile spędzonym czasem, bez trosk, bez pośpiechu, bez zmartwień, bez kłopotów. Wesołych świąt życzymy.